Inicjuję protokół analityczny. Misja. Oddzielenie sygnału od szumu medialnego. Oto Twój raport. Część pierwsza. Kluczowy wniosek. Rynki amerykańskie kończą tydzień gwałtowną wyprzedażą, notując pierwszą tygodniową stratę od miesiąca prowadzoną przez spadki w sektorze technologicznym. Techniczne sygnały ostrzegawcze, takie jak Omen Hindenburga i Syndrom Titanica, migają wielokrotnie, wskazując na krytyczne pogorszenie się szerokości rynku. Ta słabość jest wzmacniana przez rekordowo długie zamknięcie rządu USA, które blokuje kluczowe dane gospodarcze i oślepia rezerwę federalną. Pierwsze prywatne dane potwierdzają szkody, gdyż sentyment konsumentów Uniwersytetu Michigan spadł do poziomu bliskiego historycznym minimum. Część druga. Centrum Dowodzenia Operacyjnego. Rozpoczynamy od mapy przepływów kapitału. Pierwsza rotacja to ucieczka od ryzyka. Obserwujemy przepływ kapitału z akcji technologicznych do złota. Indeks Nasdaq Composite zanotował znaczące spadki. Akcje takie jak Nvidia straciły ponad 9% w ciągu tygodnia. W tym samym czasie złoto wykazuje oznaki ożywienia i przyciąga kapitał jako bezpieczna przystań. Druga rotacja ma miejsce na rynku kryptowalut. Kapitał przepływa z głównych aktywów takich jak Bitcoin i Ethereum do spekulacyjnych monet prywatnościowych. Bitcoin spadł o 8,25% w ciągu 7 dni. Ethereum w tym samym okresie straciło 14,64%. Jednocześnie Zcash eksplodował, notując wzrost o 350% w ciągu miesiąca. Trzecia rotacja ma charakter defensywny. Kapitał przenosi się z akcji wzrostowych do sektorów defensywnych. Indeks VIX, który mierzy strach na rynku, wzrósł o 25% w ciągu tygodnia. Sektor technologiczny stracił w tym czasie 5,74%. Kapitał przeniósł się do sektora dóbr podstawowych, który zyskał 0,69%. Przechodzimy do sekcji kluczowe wydarzenia i ich implikacje. Wydarzenie pierwsze. Rekordowo długie zamknięcie rządu Stanów Zjednoczonych. Rząd pozostaje zamknięty od 38 dni. Jest to najdłuższe zamknięcie w historii kraju. Implikacja jest poważna. Rynki i Rezerwa Federalna nie otrzymują kluczowych danych o zatrudnieniu, inflacji ani sprzedaży detalicznej. Wiceprzewodniczący Fed Philip Jefferson publicznie przyznał, że Fed musi polegać na innych źródłach danych. To radykalnie zwiększa ryzyko błędów w polityce monetarnej. Wydarzenie drugie. Publikacja wstępnego odczytu sentymentu konsumentów Uniwersytetu Michigan. Indeks spadł do poziomu 50,3 punktu. Jest to odczyt znacznie poniżej prognoz i bliski historycznemu minimum. Implikacja. To pierwszy twardy dowód na to, że zamknięcie rządu bezpośrednio uderza w zaufanie konsumentów. Respondenci ankiety wyraźnie wskazują na obawy o gospodarcze skutki zamknięcia.
Wydarzenie trzecie. Komentarze przedstawicieli FED. Przemawiał John Williams z nowojorskiego FED. Zasygnalizował on utrzymującą się presję na rynku repo. Implikacja. Jest to subtelny, ale ważny sygnał ostrzegawczy. Wskazuje on na potencjalne braki płynności w systemie bankowym, co monitorujemy jako kluczowy wskaźnik ryzyka systemowego. Zamykamy sekcję skanerem Momentum. Pierwsze aktywo to kryptowaluta Zcash. Sygnał to paraboliczny wzrost o 350% w ciągu jednego miesiąca. Wolumen obrotu przekroczył 2,8 miliarda dolarów. Katalizatorem jest agresywna promocja przez wpływowe postacie, takie jak Arthur Hayes, oraz zbliżający się halving. Drugie aktywo to Expedia Group. Sygnał to gwałtowny wzrost o 17,5%. Katalizatorem są wyniki kwartalne, które znacznie pobiły prognozy. Było to napędzane silnymi rezerwacjami w segmencie podróży służbowych. Trzecie aktywo to Block. Sygnał to spadek o prawie 11%. Katalizatorem są rozczarowujące wyniki finansowe, które nie spełniły oczekiwań rynkowych. Część trzecia. Tarcza poznawcza. Ta sekcja chroni nas przed błędami poznawczymi. Rozpoczynamy od demaskatora narracji. Aktywo. Zcash. Promotorzy tej narracji to głośne i wpływowe postacie. Należą do nich Arthur Hayes oraz Naval Ravikant. Hayes publicznie ogłosił cenę docelową na poziomie 10 tysięcy dolarów. Ujawniono również, że Zcash jest obecnie drugą co do wielkości płynną pozycją w jego funduszu Maelstrom. Twarde fakty są następujące. Cena wzrosła o 350% w ciągu zaledwie jednego miesiąca. Wskaźnik względnej siły, czyli RSI, wynosi obecnie 85. Jest to sygnał ekstremalnego wykupienia. Zbliża się halving, który technicznie zmniejszy nową podaż. Jednak kluczowe dane on-chain pokazują inną historię. 70% wszystkich transakcji Zcash jest nadal publicznych, a nie prywatnych. Tylko 20 do 25% całkowitej podaży znajduje się w tak zwanej puli chronionej. Główny argument przeciw jest trojaki. Po pierwsze, rajd jest całkowicie oderwany od fundamentalnej adopcji. Wykorzystanie funkcji prywatności jest minimalne. Po drugie, istnieje ogromne ryzyko regulacyjne. Unijne przepisy MiCA mogą zmusić giełdy do delistingu monet prywatnościowych. Po trzecie, krytycy ostrzegają, że jest to skoordynowana pompa. Oznacza to, że późni nabywcy przyciągnięci szumem ryzykują, że staną się płynnością wyjściową dla wczesnych promotorów. Werdykt. W przypadku Zcash dominuje marketingowy szum. Ryzyko gwałtownej i głębokiej korekty jest ekstremalnie wysokie. Przechodzimy do skanera czerwonych flag.
Monitorowane aktywa to S&P 500 oraz Nasdaq. Sygnał. Tak, rynek amerykański wykazuje poważne sygnały wewnętrznej słabości. W ciągu ostatnich 5 dni handlowych wielokrotnie aktywowały się dwa kluczowe wskaźniki techniczne. Są to Omen Hindenburga oraz Syndrom Titanica. Oba te wskaźniki mierzą szerokość rynku. Sygnalizują one, gdy główne indeksy osiągają nowe maksima, podczas gdy w tym samym czasie rosnąca liczba spółek z tych indeksów osiąga nowe minima. Jest to klasyczna oznaka niezdrowego, wydrążonego trendu. Historycznie taka klasteryzacja tych sygnałów często poprzedzała poważne spadki na rynku. Część czwarta. Radar kondycji trendu. Przedstawiam zintegrowaną analizę wykresu siły. Bitcoin. Trend wzrostowy wyraźnie słabnie. Cena przełamała kluczowe wsparcie na poziomie 106 tysięcy dolarów. Spadkowy trend na wskaźniku RSI potwierdza słabnące momentum kupujących. Nasdaq. Trend wzrostowy jest zagrożony. Indeks spadł poniżej swojej 21-dniowej wykładniczej średniej kroczącej. Co ważniejsze, na wykresie widoczna jest negatywna dywergencja. Oznacza to, że ceny rosły przy jednoczesnym spadku siły rynku. S&P 500. Trend wzrostowy jest obecnie testowany. Indeks walczy o utrzymanie krytycznego wsparcia na 50-dniowej średniej kroczącej. Jest to poziom, poniżej którego rynek nie zamknął się od kwietnia. WIG20. Obserwujemy trend boczny z oznakami słabości. Piątkowy spadek o 1,08% był napędzany przez gwałtowną wyprzedaż w sektorze energetycznym. mWIG 40. Dominuje krótkoterminowy trend spadkowy. Wskaźniki techniczne takie jak CCI sygnalizują sprzedaj. Indeks jest obecnie notowany poniżej swoich kluczowych krótkoterminowych średnich kroczących. Zcash. Trend jest silnie wzrostowy, ale znajduje się w fazie parabolicznego przegrzania. Wskaźnik RSI na poziomie 85 sygnalizuje ekstremalne wykupienie, co zwiększa ryzyko korekty. Przechodzimy do sentymentu. Indeks strachu i chciwości dla rynku krypto znajduje się na poziomie 21. Odpowiada to kategorii strach. Indeks strachu i chciwości CNN dla rynku akcji jest na poziomie 14. Odpowiada to kategorii ekstremalny strach. Część piąta. Monitoring aktywów. Zaczynamy od rynku krypto. Kluczowe dane on-chain dla Bitcoina i Ethereum. Na początku tego tygodnia obserwowaliśmy znaczące odpływy netto z funduszy ETF. We wtorek fundusze ETF na Bitcoin odnotowały odpływ netto w wysokości 566 milionów dolarów. Tego samego dnia fundusze ETF na Ethereum straciły 219 milionów dolarów.
Skaner momentum na altcoinach. Rynek jest obecnie prowadzony przez wąską narrację o prywatności. Liderami wzrostów są Zcash, który wzrósł o ponad 63% w ciągu tygodnia. Drugi jest Dash, ze wzrostem o ponad 141%. Trzeci jest ZK Sync, ze wzrostem o ponad 122%. Przechodzimy do rynków akcji w Stanach Zjednoczonych i Polsce. Liderzy sektorowi w USA. Wyraźnie widoczna jest rotacja defensywna. Najsłabszym sektorem w ostatnim tygodniu była technologia informacyjna, notując spadek o 5,74%. Najsilniejsze sektory wykazujące największą siłę relatywną to dobra podstawowe i opieka zdrowotna. Liderzy sektorowi w Polsce. Największą słabość wykazują spółki energetyczne. Spadły one gwałtownie po ogłoszeniu prezydenckiego projektu ustawy Tani Prąd. Kluczowe wiadomości o spółkach. W Stanach Zjednoczonych Expedia Group. Akcje wzrosły o ponad 17%. Powodem były wyniki kwartalne, które pobiły oczekiwania rynkowe. Peloton. Akcje również wzrosły po opublikowaniu lepszych od prognoz wyników oraz optymistycznej prognozie na nadchodzący sezon świąteczny. Block. Akcje spadły o prawie 11%. Powodem były rozczarowujące wyniki finansowe, które nie spełniły prognoz. Nvidia. Akcje kontynuowały spadki, tracąc w ciągu tygodnia ponad 9%, co ciążyło całemu sektorowi technologicznemu. W Polsce CCC. Spółka rozczarowała rynki wynikami za trzeci kwartał. Jednocześnie obniżyła swoje prognozy roczne. Santander Bank Polska. Spółka poinformowała o planowanej emisji obligacji typu Senior Preferred. Część szósta. Monitor dotacji, Polska. Monitorujemy wyłącznie nowe informacje z ostatniego tygodnia dla małych i średnich przedsiębiorstw. Program pierwszy. Nazwa programu to Promocja Marki Innowacyjnych MŚP. Instytucją odpowiedzialną jest Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości, czyli PARP. Status. Nabór wniosków rozpoczął się 5 listopada. Kluczowe informacje. Budżet tego naboru wynosi 100 milionów złotych. Środki można przeznaczyć na wsparcie projektów o charakterze eksportowym. Obejmuje to finansowanie udziału w międzynarodowych targach oraz misjach gospodarczych. Program drugi. Nazwa programu to Kompetencje Transformacji Cyfrowej. Instytucją odpowiedzialną jest również Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości. Status. Nabór wniosków rozpocznie się 28 listopada. Kluczowe informacje. Budżet wynosi 66,7 miliona złotych. Celem programu jest rozwój kompetencji pracowników MŚP. Chodzi o kompetencje związane z automatyzacją i wdrażaniem nowych technologii. Program trzeci. Nazwa programu to Współfinansowanie działań EDIH.
Instytucją odpowiedzialną jest Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej. Program jest częścią Funduszy Europejskich dla Nowoczesnej Gospodarki, czyli FENG. Status. Ogłoszenie naboru zaplanowano na listopad. Kluczowe informacje. Program ma na celu wspieranie transformacji cyfrowej w MŚP. Wsparcie będzie realizowane poprzez usługi świadczone przez Europejskie Huby Innowacji Cyfrowej. Część siódma. Zakończenie. Na koniec jedno otwarte pytanie strategiczne, nawiązujące do kluczowego tematu dzisiejszego briefingu. W obliczu braku oficjalnych danych rządowych, które prywatne lub alternatywne wskaźniki uważacie obecnie za najbardziej wiarygodne w ocenie realnego stanu gospodarki?